Witam, dzisiaj Wam pokażę bardzo przyjemny koktajl z piweczka Desperadosa. Jest bardzo przyjemny i orzeźwiający. Ci, co kochają Desperadosa piweczko, będą kochać ten koktajl. To więc zapraszam na oglądanie. To, co potrzebujemy, to potrzebujemy oryginalnej tequili czterdzieści mililitrów. Do tego potrzebujemy dwadzieścia mililitrów granadina. I teraz dorzucamy sobie lodu na orzeźwienie. I do tego sobie dorzucamy soczku pomarańczowego. I na samą górę będziemy sobie dorzucać desperadosika, który orzeźwi to wszystko. I sobie damy garnisza jako limonkę. Dziękuję bardzo, to był Despo Sunrise. Dziękuję za oglądanie, do widzenia.